Wieści o Kurzajewskim i Cichopek nadeszły nagle tuż po Nowym Roku. Sąsiedzi oficjalnie już potwierdzili. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski wciąż budzą ogromną ciekawość mediów, ale też fanów łączącego ich uczucia. A trzeba przyznać, że w życiu pary działo się i wciąż dzieje naprawdę sporo. Nowy rok zaczął się jednak dość niespodziewaną wiadomością, którą podał jeden z portali. Sąsiedzi aktorki oficjalnie potwierdzili. Związek Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego bez wątpienia stał się jedną z największych sensacji towarzyskich minionych lat w polskim showbiznesie. Nic więc dziwnego, że w mediach plotkarskich wciąż jest o nich głośno, choć spora w tym zasługa także byłych małżonków pary, którzy rozpowiadają publicznie niestworzone rzeczy. Paulinę spotkała już za to zresztą kara, bo ściga ją prokuratura. W zeszłym roku sporo uwagi przykuwał także temat związany z domem, w którym razem mieli zamieszkać Kasia i Maciej. Zamieszanie z domem Cichopek i Kurzajewskiego. Media rozpisywały się na temat trwającego remontu wspólnego gniazdka pary. W pewnym momencie nie wytrzymała była żona Kurzajewskiego i zamieściła szokujący wpis na temat Katarzyny i byłego męża. Przy okazji stwierdziła, że żadnego remontu nie ma. W domu rodzinnym w Starej Miłośnie nie ma żadnego remontu i nigdy go nie było. Konkubina bez wahania mieszkania w naszym rodzinnym domu, śpi w moim łóżku, nawet na tym samym materacu, je z moich talerzy i kąpie się w mojej wannie. Brak wstydu, brak mózgu, czy brak klasy? Zżymała się Paulina. Maciej z kolei opowiadał w mediach o remoncie, zapewniając przy okazji, że z Kasią są bardzo oszczędni i przeprowadzają zmiany etapami. Wybraliśmy taki wariant, pewnie jak większość z naszych rodaków w dzisiejszych czasach, którzy planują remonty swoich domów i mieszkań, by był jak najbardziej praktyczny. Abyśmy nie musieli podchodzić do tego z pewną rozrzutnością, a tak, by każda złotówka wydana na to przedsięwzięcia była możliwie jak najlepiej wydaną złotówką. Aby efekt był najlepszy, jaki tylko może być, mówił Maciej w Super Expressie.
Kurzajewski i Cichopek wcale nie mieszkają razem? W tym kontekście najnowsze doniesienia, które trafiły do mediów zaraz po Nowym Roku, brzmią naprawdę zaskakująco. Jak bowiem ustalił Shownews, Cichopek wciąż jednak nie zamieszkała w domu Kurzajewskiego. Osoby z otoczenia pary potwierdzają oficjalnie te wieści. Zmienili plany, nie widać, żeby robili jakiś remont. Kasia mieszka z dziećmi w swoim mieszkaniu na Mokotowie, a Maciej wraca do domu w Starej Miłośnie. Trudno mężczyźnie w taki sposób budować relacje z dziećmi partnerki, zapewnił informator portalu. Wieści od sąsiadów potwierdza także znajoma Kurzajewskiego i Cichopek. Ich duet doskonale sprawdzał się na ekranie, ale jeszcze nie miał okazji sprawdzić się w codziennym życiu, wyjawiła kobieta w rozmowie z portalem. Trzeba przyznać, że to dość zaskakująca wiadomość i to na samym początku nowego roku.